Hej wszystkim, witam Was w czwartym odcinku Vlogmasu, albo Blogmasu, kto jak woli. Dzisiaj zagramy w grę Sara Cooking Class Glass Cookies, czyli lekcję gotowania z Sarą. Zaczynamy. I przygotujemy sobie to, co nam potrzeba. Ogólnie lubię gry o gotowaniu. A zamykam. Okay, masło gdzieś powinno być na brzegu. O, w zamrażalniku. Dobra. Ogólnie lubię gry o gotowaniu. Bardzo fajne. Mam nadzieję, że Wam też się to spodoba. Ta muzyka taka świąteczna. Super są te gry świąteczne. Ten klimat i wszystko. Okej, szukam dalej. Tu widziałam jajka. Szkoda, że tej gry się tylko nie da przetłumaczyć na język polski. A, tą chcą większą będę. Takiej opcji. Okej, tu nie ma. Też nie. To, a, nie zauważyłam, tutaj było. Okej. Teraz na łyżeczkę. Zobaczymy, co nam wyjdzie w gotowaniu. I teraz dodajemy wanilii. Troszkę. Jajka. O, jedno tylko. Okej. Miksujemy. Gry gotowania przypominają mi dzieciństwo. Jak byłam młodsza, często grałam w gry o gotowanie. Super. Ciekawe i w ogóle wszystko można sobie obejrzeć, przejrzeć, nauczyć się czegoś. Może jeszcze jakby to było po polsku, to lepiej by się można było tego nauczyć. Jeśli ktoś z Was też lubi gry o gotowaniu, to dajcie znać w komentarzach. Ja uwielbiam. Okej, teraz mąka do pustej miski. Zastanawiam się też, czy Wam się spodoba taki nietypowy vlogmas z grami. Czy wolicie na przykład takie normalne vlogmasy, ale ten takie inne.
Mieszamy. Że się na przykład nagrywa cały dzień, co się robiło. Ale w sumie ten też będzie ciekawy. Staram się wybrać jak najciekawsze gry. I takie różnorodne. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam jeszcze do pierwszego odcinka i drugiego odcinka Vlogmasu. Tam pokazałam swojego pieska Scoobiego. Możecie obejrzeć, może kogoś zainteresuje. Ktoś lubi pieski, więc zapraszam do pierwszych odcinków Vlogmasu. Przepraszam, że były takie krótkie, ale mój piesek pomarznie. Musiałam po prostu wracać do domu, dlatego takie dwa krótkie odcinki. Jeden starałam się, znaczy ten drugi starałam się troszeczkę przerobić, może wam się spodoba, jeśli nie, to szła w inną stronę. No. Jeśli nie, to będę szła po prostu w inną stronę, która bardziej się wam spodoba. Pierwszy raz przerabiałam jakiś swój filmik. Nie było aż tak źle chyba. Mam nadzieję, że... Okej, dobra, tutaj kruszymy te cukierki chyba. O, już za nas wziął do torebeczek. Super. No. Nie będziemy posypywać nasze ciastka. Okej. Dalej. Podamy na miejsce. Dobra, następny etap. Wiecie, to możecie tu sprawdzać te punkty. Nigdy w sumie na to nie zwracam uwagi, bo dla mnie gry powinny być takie, żeby po prostu się dobrze bawić. A nie punkty, nie punkty. Mi się fajnie gra, to nieistotne, czy ma się 5 gwiazdek, czy tam akurat w tym przypadku 3 gwiazdki, czy 2, czy jedną. Można by się gra podobała. Okej, teraz co robimy? A, odwijamy, dobra. Drugi papier. Okej, będziemy wałkować. Super.
Dobrze, że nie trzeba machać myszką, bo też w niektórych grach jest tak, że trzeba cały czas machać myszką i niektóre gry tego nie łapią. A w lekcjach gotowania z Sarą jest o tyle lepiej, że łapią te gry. Też się zdarzyła kiedyś mi gra, że nie chciało mi załapać. Coś klikałam i nie łapało. To później grałam. O, a czy mogę sobie wybrać? A mogę, jeszcze ludek będzie. Dobra. Czyli oni to przemyśleli. Myślałam, że jak ja wybiorę, nie wiem, to później nie będę mogła. Wybiorę na przykład choinki, to będą dwie choinki i te gwiazdki, dwie gwiazdki, a tu jednak się zdziwiłam. To super, dobra. Ciekawe, gdzie jest serduszko będzie. Chyba w ludku mi się wydaje. A nie! Gwiazdeczka. Ciekawe. Serduszko tutaj. A i dwa normalne. A, tu trzeba wyciąć, dobra. Bardziej skomplikowane. To trójkącik. To nie mogli od razu dać te mniejsze? Dobra. I to jest... Okej. Dalej. Teraz nie to, to. Taca. I układamy. Podgrzałam piekarnik i teraz układamy ciasteczka. Bardzo ciasteczka. Dziurki robimy. Tylko w dwóch? Okej, dziwne. Ale jak tam wolą. Mniejsze czy większe? Ale mniejsze to będzie. I talerz. Dobra, łyżeczka. Chciałabym też takie pierniczki upiec na żywo. Dam radę, to wam nagram. Będę piekła pierniczki. To mi się uda. Jak upiekę, to wtedy wam nagram. Na razie piekę po prostu w grze. A później zobaczymy. I nie, to trudno. Ale postaram Dajcie znać, czy chcecie. Jeśli chcecie, to się bardziej postaram. Ja lubię pierniczki. W ogóle wolę piec, jak na przykład... O, wieszam na choince. Wolę piec, jak gotować. Gotować to tak średnio. Ale piec to lubię. Bardzo. Ciasteczka, ciasta, święta. Jak dam radę, to mam coś nagram. O, widzę, że ten vlogmas będzie ciut dłuższy. 9 minut. Okej, czyli dotarliśmy do końca. Mam nadzieję, że Was to nie znudziło. Tu macie mój wynik na górze. Mam nadzieję, że Wam się ten vlogmas spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!